Dzień dobry, dzień dobry moi kochani widzowie, witam Was w sobotnie popołudnie z mojego małego saloniku w Wiedniu. Niestety nie mogę powiedzieć, że jak zwykle w sobotnie popołudnie, no ponieważ przez ostatnie trzy soboty nie gościłam w Waszych domach, za co Was serdecznie przepraszam. Moi kochani, jak słyszycie, jestem chora. Ja już od ponad dziesięciu dni niestety walczę ze wstrętnym choróbskiem. Oprócz tego jeszcze y, dzieliliśmy swoje życie pomiędzy Austrię, Turcję, Polskę. Wszędzie byliśmy bardzo króciutko, bardzo intensywnie. Naprawdę nie było czasu, żeby cokolwiek Wam nagrywać, już nie mówiąc, nie wspominając o tym, y, żeby później usiąść i montować y, filmiki. Byliśmy naprawdę w ciągłym biegu. No i teraz jeszcze dopadła mnie choroba. Słuchajcie, ja przez cztery dni, właściwie pięć dni, nie mogłam wydusić z siebie słowa. Popijam sobie dzisiaj herbatkę lipową. Herbatkę lipową, ten naturalny y, susz, y, to nie jest jakaś tam z torebki, tylko rzeczywiście te kwiaty i liście lipy są wysuszone i z takiego suszu parzę sobie herbatę. Otrzymaliśmy od naszego bułgarskiego przyjaciela, także piję bułgarską herbatkę lipową, ale zapewniam Wam, że Was, że lipy wszędzie wyglądają tak samo, a herbatka smakuje tak samo, czy to z polskiej, czy z bułgarskiej yy, lipy. No i kochani, także ja dopiero od dwóch dni mogę cokolwiek powiedzieć. No i oczywiście no nie omieszkałam, żeby dzisiaj do Was nie przyjść i Wam coś powiedzieć. Ja zauważyłam, moi kochani, że ostatnimi czasy Wy bardzo lubicie ze mną spotkania takie typowo plotkarskie, bez jakiegoś tam konkretnego y, tureckiego tematu. Po prostu jak przychodzę i opowiadam, co u nas słychać, jakieś tam bieżące wydarzenia komentuję, to Wy to bardzo lubicie. Mówicie, mówicie, że czujecie się ze mną jak, jak na kawce z koleżanką. No i bardzo fajnie, bardzo się cieszę, wiem, że tutaj jest sporo pań mniej więcej w moim wieku, no więc myślę, że rozumiemy się czasami bez słów. Moi drodzy, jeżeli chodzi o to choróbsko, to słuchajcie, ja nie wiem, ja co najmniej dwa, trzy razy do roku mam zawsze tą samą chorobę, czyli zapalenie górnych dróg oddechowych, zawsze mam te same objawy. To nie jest jak taka typowa grypa. Ja nie wiem, czy ja w ogóle kiedykolwiek w życiu miałam taką typową grypę. Przepraszam, muszę wziąć łyczkę herbatki.
Czy miałam taką typową grypę, że trzy czy cztery dni byłam jak z krzyża zdjęta, miałam dreszcze, miałam gorączkę, leżałam pod kołdrą, wzięłam polopirynę czy aspirynę, wypociłam się i już byłam jak świeżo narodzona. Nie, mnie jak już dopadnie ta choroba, to po prostu mnie trzyma prawie dwa tygodnie. Moi kochani, jakie są tego objawy? Mnie po prostu od żołądka aż po krtań wszystko strasznie piecze, żywy ogień, ból, mam takie uczucie, jakby mnie gdzieś kot po prostu tutaj tak podrapał i wszystko mnie tak piecze. Nie mogę złapać oddechu, nos zatkany, uszy zatkane. Czasami do tego dochodzi jeszcze ból gardła. Także naprawdę no, no, no nie jest, nie jest miło i przyjemnie. Ach, także jak mówię, od dwóch dni dopiero, czy od trzech mogę cokolwiek powiedzieć i jak słyszycie, mój głos jeszcze nie jest do końca taki, jaki być powinien. Nos mam zatkany, no ale przecież muszę Wam się pokazać, bo pomyślicie, że ja w ogóle zrezygnowałam i już nic na tym TikToku nie nagrywam. Moi kochani, no i jak teraz mówię o tej chorobie, słuchajcie. Ja myślałam, że już temat koronawirusa, pandemii, to jest w ogóle temat zamknięty, mamy milion nowych innych tematów i już nie będziemy do tego tematu wracać. No okazuje się, że to nie jest tak do końca. Słuchajcie, od pierwszego marca, dopiero od pierwszego marca znieśli u nas w Austrii obowiązek zakładania maseczek w komunikacji miejskiej czy w aptece. W szpitalach nadal jeszcze obowiązuje oraz w ośrodkach zdrowia. Jak do lekarza idziecie, to również musicie mieć taką maseczkę i to tą F P P dwa, czy tą taką grubą, białą, czy tam już potem już inne kolory powstały. Musicie tą maseczkę koniecznie mieć założoną. Ale od pierwszego marca, jak powiedziałam, już jadąc tymi tramwajami, autobusami, pociągami, nie trzeba tego kagańca zakładać. Słuchajcie, to było po prostu no, no straszne. Ja wiem, że w wielu krajach, w Polsce przecież już ludzie dawno zapomnieli, że w ogóle jakieś maseczki trzeba było nosić. A u nas do pierwszego marca bez tej maseczki nie mogliśmy się poruszać. No i skoro od pierwszego marca nie trzeba było mieć tej maseczki, no więc ja byłam hura optymistka. No i w ogóle już powyciągałam ze swoich wszelkich torebek, kieszeni od kurtek, płaszczy te maseczki. No i już przestałam w końcu je nosić i w ogóle najchętniej to bym je wzięła i wszystkie spaliła. Tak mi po prostu już obrzydły. No i słuchajcie, Wybrałam się do lekarza. No, oczywiście zadzwoniłam dzień wcześniej po południu, zrobiłam sobie termin na godzinę dziesiątą następnego dnia. Idę do tego lekarza, no taka po prostu jak z krzyża zdjęta. No i pani w recepcji pyta się mnie, jakie mam objawy. No mówię, jakie mam objawy, a pani mówi, no to natychmiast y, proszę założyć maseczkę, bo może pani ma koronę. Ja mówię, o Jezu, ale ja zapomniałam maseczki, nie mam maseczki. No to nawet nie ma mowy, żeby pani w ogóle weszła do pani doktor bez maseczki. Ja mówię, a nie macie państwo tutaj do sprzedania może maseczki takiej jednorazowej, to ja chętnie zakupię. Bo chyba może musicie, musicie liczyć się z tym, że ktoś tej maseczki po prostu może zapomnieć. Nie, nie mamy w sprzedaży tutaj maseczek. Yy, proszę iść do najbliższego marketu, no i kupić sobie tą maseczkę. No więc dobrze. Wyszłam, musiałam wsiąść w autobus, podjechać dwa przystanki, poszłam do Lidla. Okazało się, że w Lidlu maseczek nie mają. Z powrotem na przystanek, znowu trzy przystanki trzeba było przejechać. No weszłam do Billi, na szczęście przy kasie maseczki mieli. Kupiłam sobie taką maseczkę, wracam, no więc miałam już godzinne ponad opóźnienie. Miałam na godzinę dziesiątą, no a to była już godzina jedenasta. No i pani w recepcji, yy, w rejestracji stwierdziła, że no moja kolejka już minęła, pani doktor przyjmuje do godziny szesnastej, no i proszę przyjść dwadzieścia minut przed zamknięciem i jako ostatnią pani doktor mnie przyjmie. No więc ja z gorączką, trzydzieści osiem stopni, naprawdę czułam się bardzo źle, musiałam wrócić się do domu. No i znowu przed tą szesnastą pojawiłam się u pani doktor. No i znowu ta sama procedura w recepcji. Znowu pytają się mnie, jakie mam objawy, no więc ja mówię, że już wszystko mówiłam, przecież rano byłam. A oczywiście w recepcji była już inna pani, nie ta, z którą rozmawiałam rano. Jej koleżanka. No i pani się mnie pyta, czy ja zrobiłam sobie test P C R na koronawirusa, bo może mam koronę. Więc ja mówię, że nie, nie robiłam sobie, sobie żadnego testu. Byłam dzisiaj rano i nikt mi nie powiedział, że żeby dostać się do pani doktor, potrzebuję mieć test. A pani stwierdziła w recepcji, że absolutnie bez takiego testu nie mogę iść do pani doktor. No więc pytam się, gdzie mogę zrobić najszybciej taki test. No więc w co drugiej aptece w Wiedniu można taki test zrobić, ale jest jeden problem, jeżeli ja zrobię w tej chwili taki test, no to muszę czekać minimum osiem do dziesięciu godzin na wynik tego testu, który przyjdzie mi es em esem.
Więc kochani, nie zostałam w tym dniu wpuszczona do pani doktor, obsłu-, do pani doktor, nie, nie obsłużyli mnie. Musiałam jechać do najbliższej apteki, zrobić ten test P C R. No i dostałam wynik o godzinie dwunastej w nocy. No i dzwonię rano następnego dnia, że mam negatywny wynik testu, że nie jestem chora na koronawirusa. Czy w końcu łaskawie może mnie pani doktor przyjąć? No to pani stwierdziła, że niestety, ale już dzisiaj miejsc wolnych nie mają. Więc ja długo nie myśląc, ubrałam się. Bo ja takim trochę pieniaczem jestem, jeżeli po prostu ktoś mnie traktuje w ten sposób. Ja mam bardzo dużo y, takiej dyscypliny, samodyscypliny, kultury osobistej. Y, nie jestem agresywnym osobnikiem. No ale jeżeli ktoś po prostu zrobi ze mnie już y, jawnie idiotę, ja naprawdę się bardzo źle czułam. Nie miałam siły walczyć z tym całym systemem. To po prostu nie daję sobie w kaszę nadmuchać, więc długo nie myśląc, ubrałam się, pojechałam tam do tej przychodni. No i nakrzyczałam troszkę na panią, opowiadałam, opowiedziałam moją całą wczorajszą historię. No i pani mnie w końcu łaskawie wpuściła do pani doktor, no, która stwierdziła oczywiście, że mam to zapalenie górnych dróg oddechowych. Ach, no i oczywiście przepisała mi całą torbę leków. Chociaż muszę Wam powiedzieć, że w Austrii to tak nie jest jak w Polsce, bynajmniej jak kiedyś było w Polsce, że osobny lek na y, gorączkę, osobny przeciwbólowy, krople do nosa, krople do gardła, krople do uszu, y, antybiotyk, często jeszcze probiotyk. Nie, tutaj w Austrii tak nie ma. Tutaj bardzo mało lekarstw przypisują, ponieważ dużo lekarstw jest bez recepty, trzeba zapłacić sobie po prostu za nie sto procent. Więc te, które są płatne sto procent, nawet na receptę się nie zapisuje, tylko pani doktor przypisze na przykład już w bardzo uzasadnionych wypadkach, yy, przy, przy jakimś, jakichś naprawdę dużych bakteryjnych zakażeniach, chorobach, yy, antybiotyk przypisze, ale już probiotyk trzeba sobie samemu kupić, yy, jakieś tam syropy samemu, krople samemu i pani po prostu tylko doktor powie, że ewentualnie może pani dokupić sobie na przykład y, przeciwgorączkowy taki lek, y, probiotyk y, taki i coś tam, coś tam, coś tam. Więc tylko udzieli takiej porady, ale tego na recepcji, na, na recepcie po prostu nie będziecie mieli. Na recepcie będziecie mieli tylko antybiotyk. Ponieważ moja pani doktor y, jest z pochodzenia Polką i rozmawia w języku polskim, więc mi o wiele łatwiej jest, jeżeli chodzi o, o choroby, rozmawiać w ojczystym języku.
I w ogóle jakoś tak lepiej się rozumiemy, no więc pani doktor wie, czego ja oczekuję. I, i no, czasami troszeczkę więcej mi na tą receptę zapisze. No i tak teraz też się stało. No więc kochani, taką miałam przygodę z tym koronawirusem, z tymi testami, z tym moim choróbskiem. Jak widzicie, nie jest łatwo, no ale już widzę, że, że każdego dnia jest, jest coraz lepiej. Kochani, ja przez tą moją chorobę jestem dzisiaj tak troszkę zakręcona, że tak do końca nawet nie wiem, co ja za bardzo mówię i czy się nie powtarzam. Jeżeli powtarzam się, to bardzo Was przepraszam. Moi drodzy, należałam się w domu, nasiedziałam się w domu. Ja sobie zawsze coś, coś tam do roboty wynajdę. To nie ma z tym problemu, no ale po prostu ja nie bardzo nadawałam się do czegokolwiek, a jeszcze żeby tam skupić myśli i nad jakimś tematem pracować, to już w ogóle mogłam sobie to wybić z głowy, więc tak po prostu przez kilka dni leżałam bezmyślnie i tam przeglądałam sobie internet, oglądałam jakieś filmy, yy, trochę tam filmików na TikToku, to wiadomości jakieś. No i moi drodzy, muszę, yy, jestem po prostu przerażona i muszę, bo się uduszę. To są takie filmiki na TikToku, muszę, bo się uduszę. Czyli po prostu coś nas tak zbulwersuje, tak nas coś zdziwi, albo zdenerwuje, albo zszokuje, że nie możemy powstrzymać się od tego, żeby nie, nie powiedzieć na ten temat własnego zdania, nie wydać swojej opinii, takiego swojego oświadczenia, nie podzielić się swoimi przemyśleniami. Po prostu nie możemy obojętnie obok, obok, obok jakiegoś tematu przejść. No i słuchajcie, chciałabym się odnieść, ale nie będę komentowała tej całej sytuacji, tylko y, chciałam się odnieść tak króciutko y, do tematu tak gorącego w tej chwili w Polsce i nagłaśnianego we wszystkich mediach, jakie tylko są możliwe odnośnie no, afery yy, z naszym Ojcem Świętym. Nie będę komentowała tej całej sprawy. Chciałam tylko odnieść się do jednego filmiku, który rzucił mi się w oczy na TikToku. I moi kochani, tutaj posłużę się prawem cytatu i pokażę Wam tutaj teraz ten filmik i za chwileczkę go skomentuję i powiem, dlaczego tak bardzo mnie ten filmik zbulwersował i troszeczkę wystraszył.
Tak, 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 ty, ty, ty. Jak tobie jest na imię, co?
Marysia.
Marysia.
A, a czy, a czy papież lubi y, małe dziewczynki z warkoczykami?
Jeszcze jak? Z warkoczykami albo bez warkoczyków. Też ujdą. Jeszcze jak?
Tak, moi drodzy. To jest właśnie ten filmik, który ogromny niesmak i ogromny niepokój wzbudził we mnie. Moi drodzy, ja naprawdę nie chcę odnosić się do tej całej sprawy. Ja chcę się tylko odnieść do tego konkretnego filmiku. W jakich czasach żyjemy, że strach jest przytulić dziecko, strach jest powiedzieć coś, co sprawi dziecku przyjemność. W jakich czasach żyjemy, że strach jest pocałować dziecko, czy wziąć dziecko na kolana. Ja pamiętam, że jak byłam małą dziewczynką, odbierał mnie ze żłobka, z przedszkola, mój wujek, jakiś yy, przyjaciel rodziny. Bawił się ze mną, wygłupiał, łaskotał, przytulał, bawiliśmy się w ciciu babkę, w chowanego, yy, sadzał mnie na kolanach, yy, graliśmy w kosi w kosi łapki. I nie było w tym nic nienormalnego i nikt nikomu nie zarzucał żadnych wstrętnych i obrzydliwych rzeczy. Ja, pracując z dziećmi, mam na przykład dwóch y, uczni. Są to chłopcy. Jeden chłopiec jest w wieku siedmiu lat, drugi jest w wieku ośmiu lat, czy dziewięciu, no nieważne. I są to takie straszne łobuziaki, ale muszę Wam powiedzieć, że ja właśnie takich chłopców, którzy są łobuziakami, blondasami, z niebieskimi oczkami, jeszcze jeden maloki. I oni po prostu są tacy kochani, są tacy przesympatyczni i ja zawsze po skończonej lekcji przytulam jednego albo drugiego, gdzieś tam pomiziam po głowie. Nawet jak tam jest na przykład Dzień Kobiet, czy jak było Dzień Zakochanych, to tam dostałam od jednego jakąś bombonierkę, od drugiego kwiatka. Przyszli, przytulili się, wycałowałam. I oni tak broją, są niegrzeczni. Czasami się nie uczą, nie ćwiczą, nie grają, ale ja ich tak lubię, oni są tak słodcy. Zresztą ja zawsze mówię, że ja lubię chłopców właśnie, że im większy łobuziak, tym da się bardziej kochać. I ja po prostu miziam, przytulam tych moich chłopców. I słuchajcie, ja po oglądnięciu tego filmiku z naszym Ojcem Świętym, gdzie przytula tą dziewczynkę, I takie miłe do niej słowa mówi. Po prostu przeraziłam się, że mnie też ktoś może oskarżyć, że ja, nie wiem, molestuję tych chłopców, że ja mam interes w tym, że ja ich, nie wiem, przytulę, że ja pocałuję, czy pomiziam po tej głowie, czy nawet czasami tam za ucho wytargam tak żartobliwie. Jakich czasów żeśmy dożyli. Po prostu naprawdę jestem przerażona i, i chyba, nie wiem, od dzisiaj to po prostu jak do mnie będzie jakieś dziecko chciało podejść i się przytulić, to ja będę po prostu trzymała na dystans. No nie wiem, no ale tak, takie ogromne wrażenie na mnie wczoraj ten film wywarł, że postanowiłam właśnie dzisiaj tutaj wspomnieć o tym i bardzo Was proszę, żebyście też skomentowali nie tą całą sytuację. Ja tutaj nie chcę wchodzić w politykę, w kościół i tak dalej. Tylko chcę, żebyście wypowiedzieli się konkretnie na temat tego filmiku i konkretnie na temat tej sceny i co myślicie właśnie o tym, że, że dorośli ludzie rozmawiają w ten sposób z dziećmi, przytulają dzieci, bawią się z nimi, nawet podczas zabawy mogą niechcący, nie wiem, klepnąć w tyłek, czy dotknąć może jakichś części intymnych, ale nie z zamiarem obmacywania, po prostu niechcący, przypadkowo, podczas zabawy. Co wy o tym sądzicie, moi drodzy? Jestem bardzo ciekawa waszego zdania. Moi drodzy, ja tyle mam wam dzisiaj do powiedzenia. Jeszcze teraz sobie dokończę tą herbatkę i będę dalej myślała na temat tej mojej sytuacji z moimi uczniami. Po prostu naprawdę nigdy nad tym nie zastanawiałam się. No ale po tym, co dzisiaj zobaczyłam, to tak trochę mną wstrząsnęło. Kochani, widzicie, że ledwo gadam, no ale musiałam sobie trochę z wami pogadać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Czekam na Wasze komentarze, kochani. Piszcie do mnie, lajkujcie, subskrybujcie. Niech coś się dzieje na tym naszym kanale. Ja naprawdę postaram się już, już, już regularnie do was, do was mówić. I słuchajcie, jeżeli chcecie coś usłyszeć, albo żebym Wam pokazała, albo o czymś powiedziała, piszcie koniecznie w komentarzach. Piszcie naprawdę Wasze komentarze dla, zas- dla zasięgów, dla algorytmów YouTube'a są bardzo, bardzo ważne, więc liczę na Was, że będziecie te kciuki w górę zostawiać, będziecie do mnie coś tam pisać, będzie mi bardzo miło. No i cóż, stęskniłam się za Wami i bardzo cieszę się, że dzisiaj się spotkaliśmy. Życzę miłego dnia, buziaczki i do zobaczenia. Pa, pa!